Siemaneczko z wyspy Bohol. Jadę się dzisiaj przejechać na znane tutaj jakże czekoladowe wzgórza. Chciałem po drodze zobaczyć tarsjusze. Małe zwierzątka z ogromnymi oczami. Tylko najpierw muszę upolować jakiś skuter, wynająć. 37 km mapa mi pokazała stąd na te wzgórza. Więc dobrze by było mieć transport, a skuterek najlepszy. Rozglądam się, rozglądam i nie widzę. Ale wczoraj jak tutaj przyjechałem, to po drodze zaczepiali mnie kilkukrotnie o to, czy chcę wypożyczyć skuter. Więc zaraz pewnie ktoś mnie zaczepi albo znajdę jakąś miejscówę wypożyczalnią. Zobaczcie na te zielone tuktuki. Co wyspa, to inny kolor. Tutaj zielone. Te podobają mi się najbardziej. Może dlatego, że zielony to mój ulubiony kolor. Kojarzy mi się z takim spokojem, naturą i czymś jeszcze. <laughs> O! To wygląda na wypożyczalnię skuterów. Zdecydowanie. Idę się zapytać, czy mają, w jakiej cenie. Hello, good afternoon. Can I rent the scooter here?
Ah, sa Tobacco Street.
This here?
Okay.
Okay. Straight and right.
Oh, right.
And right. Okay, thank you.
In front of Cebuana.
Cebuana? Okay, thank you. Ej, naprzeciwko Cebuany. Kurde. To po prostu jest parking. Cebuana jest tutaj. Tam jakieś stoisko, jest okazja. To zajdziemy. Zobaczymy, co tam wygląda, jak to wygląda. Pachnie tutaj mięchem.
Hello.
Hello. Hello guys. Oh, it's a market here. Oh yeah, I see. It's a market.
Pork from today or yesterday? From today? From the morning. Super fresh. Oh yeah. I wish I have a kitchen here, but I don't have. <laughs> Yeah. Okej. Tutaj kurczaczek. Zgaduję, że też z dzisiaj. Wiadomo, wszystko jest z dzisiaj. Co mają powiedzieć? Hey man, how are you doing?
Chicken.
Oh, it's chicken. How much for one chicken? What is 220 per kilo.
220 per kilo. Native chicken. Native chicken.
Baby chicken.
Native chicken. Filipino native chicken.
Filipino chicken? <laughs> Genetic Filipino.
Filipino.
Yeah, I know what you mean. Yeah. <laughs> Look at this.
420.
How much?
420 kilos.
Four to, how much? One more time.
400.
420 for one.
1 kilo.
1 kilo. Oh, it's expensive. They have 200.
Because it's chicken native.
This is baby, so it is more expensive.
Yes.
Ah, yeah. I see. Can I see how you do this? Oh, yeah. Wow, be careful on your fingers. <laughs> You don't want to lose it. Yeah. Get this.
Apili.
Okay.
Ayo.
Ayan na, be careful with one finger.
Oh.
Apil lang.
I slice it and I don't watch.
Slice it,
You don't watch?
Yeah.
Okay, close your eyes, close your eyes. <laughs> He's cheater. <laughs> Yeah.
What's the name of your vlog or channel?
Richie Bandana.
Richie?
Richie Bandana, yes.
Bandala?
Bandana. Banana, because of that.
Vlogger? Ah, Bandana.
Yeah.
Oh, Richie Bandana.
No, yeah. Richie Banana. <laughs> It can be like that. It can be Richie Banana.
To my vlog or scrap.
Okay, I'm going to rent a scooter. <laughs> See ya. <laughs> Okay. Jakieś krewetki. O, płaszczka.
Stingray.
No. That's nice. What is that fish?
I don't know that name.
Neil?
Eel.
Neil. It's a Neil. Quite short. <laughs> Yeah.
It's a baby.
Neil. Baby.
Yeah.
Ah, yeah. Like I am. I'm still baby. <laughs> I look baby.
Yeah, you look
Yeah.
Yeah.
<laughs> Still young.
Handsome.
Yeah. How old are you?
<laughs> 18.
This one, yes.
18.
18. Oh my God, I'm 40 and you're 18.
Yeah. I am 18, yeah. I'm always 18.
You're so young.
Yeah.
I don't wanna be old. 320 zł za kilo krewetek. Cena genialna, jak dla mnie. O! Te wodorosty są świetne. Są naprawdę dobre. No i kolor mają niesamowity. Wyglądają na takie rześkie, odświeżające. Takie też są. Jedzą je tutaj z winegarem, z octem. Hej! Z octem? Z takim winegretem. Z takim winegretem. I szczyptą soli. Hej, idę tego... Hej. Tutaj pan kominiarz. Dobra. <laughs> Mówił mi, że gdzieś tam. Excuse me, where I can rent a scooter?
Scooter?
Yeah? Over there.
You ask the policeman.
Policeman?
Yeah, you ask that one, no?
Oh, hey. Jeszcze wodę jakąś kupię? Suszy jak cholera. Hello guys. Tak. Okej. Tutaj mają skutery. Hello, what is the price for a scooter, for rent a scooter?
Hello, sir. Morning. You want sir? Yes, available.
Yeah? Yeah, what is the price?
The price is 350.
350, one day.
For 24 hours.
24 hours.
Yes.
Good. Can I have it for 2 days?
For 2 days, okay.
Yeah.
Can I have an agreement, sir?
License?
Yes.
Okay.
Come inside, sir.
Oh. Maybe I should take also pedicure today, manicure. <laughs> Why not?
So, which one, the white or the black one? Maybe the black one.
Oh, white is okay.
Wait. Sir, how is it?
I can stand, it's okay.
Okay.
I like.
Sir, di sa palihog kay ang aircons,
Lakag.
Yeah.
Kaya sa payag mo.
Ha?
Okay, okay, sir.
This is my driver license. Yeah.
Ang mabang siya.
So what color today? The nails? Yeah.
Sige,
Red one or pink one?
It citrus is up silver.
Pink.
So, you wanna one helmet or two?
You want pink one?
Like what?
One helmet or two?
One helmet.
Okay.
I'm alone.
Ah, yes.
Still alone, maybe later something gonna be changed, who knows. I wish I can have a company.
So you want the white one?
White one, yeah.
Pedicure, pedicure, sir.
I want a haircut.
Ah, haircut.
Haircut. <laughs> Oh, what is that? <laughs> Okay, I'm too tall a bit.
Eh,
<laughs> Yeah. What is the price for pedicure?
Pedicure 80 pesos.
80 pesos. What about manicure?
70.
70. Okay. But my nails looks nice, not bad. Can you check it?
No need to go on, just brush.
Just brush.
Yes.
Ah.
<laughs> Hands is no kanang no stress.
<laughs> No stress? My hands looks like that? Ah, yeah, they're still nice. That's true. <laughs> I have easy job, you know. Only what I have to do is hold the camera.
What is your job, sir? Ah, you're a blogger.
Yeah, that's all. Okay.
You gonna push the brake.
Ah, this one.
Oh, then start.
Ah, this brake. Okay, I thought this brake. This is right one this time. Okay. All clear. Which way to high chocolate hills?
Chicken house. I'm gonna go this way.
Left?
Yes, sir. Go to this way.
Okay. I'm going to buy some water.
Do you have Google?
Yeah, I have.
Ah, yes.
Yeah.
Better.
I just wanna escape <laughs> without. Thank you.
Yeah, take care.
Okay. Sprawdźmy tu hamulce. I ogień. Dobra, walimy prosto. Jakiś sklep. Wyhaczę jakiś sklep z wodą, bo mnie suszy. Chociaż nie piłem. Przysięgam. Good morning. And enjoy your breakfast. Can I have water?
Yes.
Yeah.
One?
What the big?
A big one? You have big one?
Okay.
Yeah.
Cold water?
Cold water, big one for big man.
How many?
<laughs> Well, just one, yeah.
How many? Two or three? One. Okay, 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 okay.
Oh.
Okay. Okay.
What is the price?
21. Okay.
Hmm? Dobra, napiję się, odpalam nawigację, chowam plecak do schowka i cisnę. Się troszeczkę rozpadało.
Ale może zobaczymy, co tu się święci. Hello?
No.
This is a store?
Yeah.
Store. Who can speak in English? Can I go in?
Yes.
Yeah. Oh, you have strawberries.
From Benguet.
What? Like what? <laughs>
1, 2, 3, 4.
Ay, ang dagan man.
Asa naman Angelo palaban tag English nimo kay bulok tag English.
Is the delivery from today?
Yeah.
Ah, okay. And what you gonna do with the strawberries? Jam? No?
Shake, shake, shake.
It's for sale. Like for a business.
Business.
Business. Okay, I understand. Can I buy? <laughs>
Buy daw, Angelo.
Nasa
Bakante, Angelo.
What is the price for strawberries?
Yeah. Oh, price. Only 100.
100?
Yeah.
100. Okay, can I have one?
Sure.
Yeah.
Kapili siya. 1, 2.
It's my first time seeing strawberries here. Let's find a nice one.
Yeah.
Okay?
Fine.
Yeah. Yeah. This looks better because this one was crushed a bit. <laughs> Yeah.
Beautiful.
Yeah, looks nice. But it's imported, right?
No.
It's growing here?
From Philippines.
From Philippines.
Benguet. And Here in Baguio.
Really? Do you wanna try?
Yeah.
Do you wanna try? One for you, one for you.
Para di sa mahilo dahil.
Thank you.
<laughs> Yeah, enjoy.
May hugas-hugas.
Here is the For mom.
Seven. Oh, Tara, seven.
For mom also.
Mom, mom daw, mom.
Mom, come.
Yes.
<laughs> Yeah.
Thank you.
She's your mom, really? Or
Yeah.
Mom.
Your mom? That's your mom. Oh, nice.
Kaya may hugas-hugas nga na na. Aslom. Tapos na.
Ikaw, one. Try daw, one.
And?
Di.
Niedojrzałe.
Tamis man.
I bez smaku.
Tamis sweet. Tamis.
It's sweet?
Tamis.
Tambis. Tambis is sweet. Ah, in your language.
Yeah.
Yeah.
Mm. <laughs> Oh, good.
Ang na, Je.
100?
Angelo ba?
Thanks.
Di ba siya vlogger?
Yeah. What is that? What is that? Can I see that?
Tugnos.
Show me this.
Ah, ang English sa
Unsa may in English Ginamos. Angelo.
Ah.
Ginamos sa termos ay.
This is baby fish?
Yeah.
Oh. How can I use it?
You <laughs> You eat.
You eat.
Just eat? No. <laughs> I don't wanna eat it. It's for...
You have a lechon. Lechon. You.
Yeah. <laughs>
You tuslo tuslo te.
Dipping sauce, like dip, you dip it. God, you cannot eat it. You cannot eat it alone.
Yeah.
Yeah, if you have some pork or lechon, you can use it as a dipping sauce, something like that.
Like a dip, like a dip.
Yeah.
Oh, really? So this is a fresh dip.
That is a no, a fermented fish.
This is actually a fermented fish.
Yeah.
It's also, but this is spicy one.
Yeah, the spicy one.
Okay. Wow, the color is completely gray.
Lami siya in English no kay masabtan.
<laughs> Okay, I don't wanna buy it.
Pero di lang kay istorya.
I was curious.
Yeah.
What is that? Yeah.
Spicy.
Yeah. It's spicy. And do you like it? Do you like it?
Yeah.
Yeah? Alright, it's a local stuff. Oh, I have to turn off my lights there. Okay, girls, thank you. I'm going there. <laughs> Bye. Dalej pada, więc jeszcze musimy sobie trochę poczekać. Truskawki, jak mam być szczery, to najgorsze, jakie w życiu jadłem. No, dziwne są. Bardzo dziwne. Ani słodkie. Nie wiem, co tam jest. Smakują jakimś takim dziwnym nawozem. Kolejna przerwa. W sumie przejechałem jakieś 5 minut. Może. I znowu pada. A tutaj panowie też mają przerwę. No nie jestem sam. Właściwie to znowu leje. No nic, taką mamy dzisiaj przygodę. Co poradzę. Może dojedziemy chociaż do jednego punktu. Żeby te zwierzaczki zobaczyć. Bo czekoladowe wzgórze jest jeszcze dalej. Where is sun? <laughs> Oh. What a bad weather today. <laughs>
Where are you going? To go there?
Paris, yeah. And Chocolate Hills, but I don't know if I am able to go there in that weather, you know, like, I'm so unlucky with weather. No. Nie wiem, może zawrócę do domu, położę się spać po prostu. Będzie prościej. Pogoda na plażę, na barowanie bardziej niż na zwiedzanie. Drineczek.
Można siedzieć. Się ruch zrobił tutaj. Okej. Lecimy dalej. Zobaczymy, jak długo. <laughs> W Filipinach opuszczasz teren zabudowany, czyli miasto. I życie tu wygląda tak. Taka chatka, jakieś bydło, kurczaczki, spokój, cisza. Czasami jakiś motorek przejedzie. I to tyle. Postawiłby tu taką willę z basenem i mógłby żyć. Co nie? Can I go there or I have to... Okay. Dobra, udało mi się dotrzeć. Pomimo przeciwności losu. Tutaj panowie sobie odpoczywają. Fajna chatka. Hello guys. Tu pytanie. Gdzie są tarsjusze? I ile kosztuje wstęp? Nie wierzę, że za darmo. Nie, nie, nie.
150 per person.
150 UK. Anyone Poland people, anyone.
Yeah. Yeah, like I think there is Poland, Poland.
Ah, on the morning. They were first here.
Yeah, yeah.
Almost. Ah, not first.
No, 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 no. Because yeah, there's
Ah. Not bad, not bad.
yeah.
Just two today. And I am third one.
No, no, no.
There is more?
Yeah, five.
Oh, five. <laughs> Also.
Yeah, because I saw.
But the most is like a French.
Oh yeah, French.
French.
Six, seven.
6-1, Polish, 7.
Yeah.
Oh, the list is from today?
Yes, this is from today.
Oh, wow.
Oh, there's a lot of.
Oh, this is a group, I guess.
Yeah, it's a group. Yeah, and two more here.
<laughs> Yeah, okay.
So
Okay, so people from Poland also are here. That's good.
yeah, yeah.
Okay, where I have to go?
You have to watch the 5 minutes video beside
5 minutes video, okay. It's not a dog.
You're not following the rules, you can be out.
No i to by było na tyle. Pokazali nam 3 tarsjusze. Skasowali za to 150. No. Jeszcze schowane były. Słabo było je widać. Ale no jest atrakcja.
I have the same height as
Jest atrakcja. Jakby nie było. No wyglądały ciekawie, no. Potworki super. Wiecie co? Nie chce mi się jechać na te czekoladowe wzgórza, bo jestem już godzinę w trasie. Nawigacja pokazuje mi kolejną godzinę, a na skuterze to będzie dłużej, na pewno dłużej. Z półtora pewnie wyjdzie. Jakieś 45 km stąd. A zwyczajnie jestem zmęczony. Nie chce mi się. Czuję się wypalony. Dlatego też kupiłem to na pocieszenie. Może zbiorę trochę energii, ale wątpię. Dlatego zawracam. A ja do hotelu, przespać się. Położę się, będę leżał. Nie będę robił nic. A ten vlog może skończę tak. Może go w ogóle nie wrzucę. Nie wiem, zobaczę. Nie zawsze jest tak, jakbyśmy chcieli, żeby było. Czasami jest. Czasami idzie po prostu nie po naszej myśli. Tak jak dzisiaj mi. Chyba pójdę kupić jeszcze jednego. Bardzo dobre. Uwielbiam takie masy budyniowe. No. Chociaż czasami uśmiech Filipińczyków potrafi postawić na nogi. Jak tutaj właśnie, w tym momencie. Ale to wciąż za mało, żeby mi się chciało tam jechać, kończyć ten vlog. Nie.
No i niestety przyszła na mnie pora. Nie chciałem tego kończyć w taki sposób, ale wyszło jak wyszło. Siła wyższa. Gdzieś tam powoli czuję się wypalony na tym tripie. To już trochę trwa, prawie 3 miesiące, około 3 miesięcy jestem w podróży. Więc no, kawał dobrej roboty zrobiłem, jestem z tego naprawdę zadowolony. Szkoda, że <laughs> w połowie vlogu musiałem go zakończyć, bo po prostu nie chciałem. Nie, ja potrafię się zmusić, ale nie do tego. Tutaj potrzebny jest vibe, potrzebna jest energia. Trzeba chcieć z ludźmi rozmawiać. A jak moja postawa jest taka, że nie chce mi się nawet do ludzi buzi otwierać, no to nagrywanie dalej dla mnie nie ma sensu. Chciałbym, żeby te vlogi miały energię, żeby przedstawiały mnie takiego, jaki jestem na co dzień, żebyście chłonęli najlepszą energię, jaką tylko mogę siać. I dlatego kończę. Myślę, że to będzie mój ostatni vlog z Filipin. Taki, bo taki, ale obiecuję wrócić w pełnej energii z kolejnego kraju. Siemaneczko.